Piękna i bestia. O tym dzisiaj pogadam, ale nie o tej klasycznej baśni, walić te brednie. Pogadam o tobie, o tej prawdziwej, pięknej bestii. O kobiecie. Jeśli jesteś kobietą. Jeśli nie, to, to nie będzie o tobie. Słuchaj dalej. Kobieta, esencja stworzenia i zniszczenia, bezpieczna przystań i zabójczy huragan w jednym. Artystki i artyści od zarania dziejów nie mogą przestać was wychwalać, jak i przed wami przestrzegać. I raz na jakiś czas zdarzy się taki twórca, który stwierdzi: walić to hamletyzowanie, pokażmy naprawdę, z czego kobiety są zrobione. Nierozłączne. Ta wersja historii, bo nie jest to pierwsza, opowiada o siostrach bliźniaczkach, doktorkach Beverly i Elliot Mantle, które chcą zrewolucjonizować położnictwo i ginekologię, wynosząc je wyżej w hierarchii nauk medycznych oraz chcą jakby odczarować albo przywrócić godność ciężarnym kobietom, porodom i położnictwie ogólnie. Wiem, brzmi trochę jak ulotka polityczna, ale jeśli dodamy do tego fakt, że jest to reboot, remake horroru, body horroru z lat osiemdziesiątych samego Davida Cronenberga, to perspektywa troszkę się zmienia, bo bliźniaczki mają wybujałe ego. To, czego one chcą, coraz bardziej stopniowo przysłania to, czego kobiety potrzebują. Do tego ich toksyczne, jeśli nie patologiczne życie prywatne coraz bardziej komplikuje i zaciera ich ideologiczne cele, zamieniając je w prawdziwie psychologiczny, społeczny, kapitalistyczny koszmar. Czyli dokładnie jak w polityce. W tej sześcioodcinkowej miniserii, którą zobaczycie na Prime Video, mamy wiele odniesień do oryginalnego filmu Cronenberga z osiemdziesiątego ósmego roku, ale zresztą nie tylko. Bo na przykład jedna z postaci, Genevieve, w tym filmie, która jest dosyć istotną postacią, jest aktorką i gra w bardzo popularnym serialu pod tytułem Rabid, czyli nie królik, tylko wściekły, który jest zupełnie przypadkiem tytułem pierwszego filmu Davida Cronenberga. Te ukłony w stronę Cronenberga jednak nie mają w żaden sposób próbować przekonać widza, że ten miniserial ma cokolwiek wspólnego z twórczością Cronenberga, bo stylistycznie nie ma. Jeśli więc jesteś fanką jego twórczości, to ten serial może spodobać Ci się z innych powodów. Historia opowiedziana w tym serialu jest drastycznie inna niż ta, którą możecie znać z filmu. Ciężko powiedzieć, czy to plus, czy to minus. Albo inaczej, niektóre rzeczy są zdecydowanie na plus, niektóre rzeczy są zdecydowanie na minus. Jest to jedna z tych konstrukcji scenariuszowych, które przez wszystkie odcinki mieszają widzowi w głowie na tyle, że ciężko jest się oderwać. Ja nie mogłem się oderwać i nie do końca wiedziałem dlaczego. Po to, żeby w ostatnim odcinku połączyć wszystkie wątki, rozwalić nam czaszkę. Tylko tutaj nie do końca się to udało. Miałem wrażenie, że Nierozłączne mają w sobie tyle wątków i tyle jakby wiadomości do przekazania, że nie mogą się zdecydować, co de facto chcą powiedzieć, bo mówią wszystko i nic naraz. A jest to jak w oryginale strasznie duży potencjał o genialnych naukowczyniach, doktorkach bawiących się w boginię na oddziałach położniczych finansowych elit Nowego Jorku. No, bardzo płodny temat. Jeśli jesteś tu nowa albo jesteś tu nowy, to możesz mnie też znaleźć na TikToku, Instagramie czy Facebooku jako O M B Horror. Mogłaś tego nie wiedzieć, więc stwierdziłem, że powiem. Wracam do recenzji. Także ten serial opowiada o, chyba mogę to tak ująć, psychotycznych bliźniaczkach, geniuszach i obiecuje dowieść jakąś wielką mm, ideę, morał, ale po drodze jakoś o nim zapomina. Nie zmienia to faktu, że ten serial absolutnie hipnotyzuje już od pierwszych minut i można powiedzieć, yy, szczególnie po, patrząc na recenzje, które wychodziły na temat tego serialu, że ten sukces ma jedną matkę i jest nią Rachel Weisz. Natomiast nie do końca tak jest, ale oddajmy cesarzowi co cesarskie, bo Rachel Weisz zrobiła w tym serialu, powiem to, fenomenalną robotę. Naprawdę, to jest majstersztyk sztuki aktorskiej. Nigdy nie byłem fanem Rachel Weisz. Nawet nie wiem dlaczego, ale to, co zrobiła w tym serialu, mnie rozwaliło na łopatki. No ale nie tylko ona w tym serialu jest dobra, bo Britne Oldford, która gra Genevieve, obiekt miłosny jednej z sióstr Mantle, też bardzo fajnie zagrała taką naturalną przeciwwagę do tych socjopatek de facto, ale niesamowicie takiej silnej, asertywnej, zdecydowanej kobiety, która nie jest miłosną ozdobą, która ma być tylko jakimś silnikiem napędowym dla jednej z postaci. Powiedziałbym, że było to takie naturalistyczne i naturalistyczne to jest jeden z takich przymiotników, który bardzo dobrze pasuje do całości tego miniserialu. Ale wracając do postaci, wszystkie są dobrze skastingowane, dobrze zagrane, ale przede wszystkim są dobrze napisane, są dobrze rozwinięte, są dobrze wyreżyserowane. W ogóle wszystko napisane w tym serialu jest, wydaje mi się, bardzo dobrze, poza tą zagubioną puentą. I chociaż te metamorfozy i dylematy postaci są na tyle naturalistyczne, na tyle prawdziwe, że można się w nie zaangażować, to mam wrażenie, że scenarzyści trochę się zaorali albo za bardzo zakochali w tym, co sami piszą i mocno to zawęziło grono odbiorców i spowodowało też, że gdzieś tam potknęli się na samej mecie. Tak czy siak, abstrahując od tego bardzo istotnego szczegółu, to wszystko od strony artystycznej, ujęcia, muzyka, dźwięk, scenografia, kostiumy, jak i od tej strony technicznej właśnie oświetlenie, kamera czy praca kamery, wszystko powoduje, że ciężko jest oderwać się od tego serialu. Rachel Weisz jest świetna w roli bliźniaczek Mantle i co ciekawe, sceny wszystkie, w których Rachel Weisz grała dwie postaci, bo często są sceny, kiedy one mają, są jedynymi postaciami w kadrze i mają ze sobą interakcję, dotykają się, rozmawiają ze sobą, prowadzą dłuższe dialogi. Często też kamera jest w ruchu. Robili to tak, że Rachel Grała przykładowo Elliot, e, zamiast Beverly była statystka, która odgrywała kwestię Beverly. Po tym jak nagrali te sceny, Rachel szła przebrać się, zmienić makijaż, żeby troszkę zmienić się w swoją siostrę bliźniaczkę i odgrywała tą samą scenę, którą grała przed chwilą, tylko w słuchawce miała podane swoje kwestie, które nagrała godzinę wcześniej i tym razem statystka grała jej wcześniejszą rolę. Pomyślcie sobie, jaki to jest wyczyn dla aktorki, e, tak przeskakiwać raz, raz między tymi e, postaciami. No ale to techniczne zrealizowanie samych bliźniaczek to jedno, ale zdjęcia w tym serialu są przepiękne. Kadrowanie, oświetlenie, praca kamery, chirurgiczna precyzja. Momentami miałem wrażenie, że mimo tego, że serial dzieje się w stalowo-szklanych wnętrzach Nowego Jorku, to tak naprawdę jesteśmy w lesie podczas jakiegoś obrzędu okultystycznego, bo ilość rytuałów czy rytualistycznie poukładanej scenografii no, mocno to sugerowała. Zresztą w medycynie dużo jest rytuałów przy przygotowywaniu się do różnych zabiegów czy operacji. To są rutyny, to są procedury, ale jest to jakaś forma rytuału. I wydaje mi się, że tutaj było to tak fajnie porównane. Także y, wszystko związane z obrazem, dźwiękiem było fenomenalne, ale a propos dźwięku, to dla mnie ten film na równi z Rachel Weisz zrobiła oprawa dźwiękowa i muzyka, które ja już tak mam, że filmy w dużej mierze oglądam uszami i tutaj ciary, po prostu y, nie mogłem przestać oglądać tego filmu. Myślę, na równi tego serialu, na równi dzięki Rachel Weisz i muzyce. Piękną i bestią tego filmu faktycznie są kobiety, bo film jest mocno sfeminizowany. Właściwie wszystkie główne role są grane przez kobiety i nie wiem, czy któraś z nich jest postacią pozytywną. Tak, żeby więcej niż w połowie była dobra chociaż. I nie chodzi mi o to, że to są złe postaci. To są po prostu <laughs> elity, które uważają swoje osobiste cele, ambicje czy połechtanie swojego ego jako najwyższy priorytet i w przenośni lub nie, po trupach do celu. I w tym kontekście w e, obsadzie fajnie dla mnie wyróżniała się Jennifer Ehle, Ehle, Elle, nie wiem jak się wymawia jej nazwisko, która grała taką e, inwestorkę, dziedziczkę bogatej rodziny farmaceutycznej, która popełniła niewiarygodne zbrodnie na narodzie amerykańskim. Oczywiście w świetle prawa, w myśl leczenia, sprzedawania leków i była ewidentnie postacią bez żadnych morałów, skrupułów, napędzaną pieniędzmi, z pieniędzmi, które płyną jej w żyłach zamiast krwi, a nasze siostry Mantle musiały się z nią dogadywać, a nawet tak jakby trochę powoli w nią zmieniać. Na koniec jeszcze wrócę do naturalizmu. No bo w gruncie rzeczy to jest horror. Chociaż Nie taki może, jakbyście się spodziewali, słysząc, że jest to nowa odsłona czy nowa wersja filmu Davida Cronenberga. Absolutnie nie jest to body horror w jego stylu, ale mamy tutaj naturalistycznie pokazane porody. I teraz dla jednych jest to naturalne, dla innych jest to jakiś mega gore i hardcore, którego absolutnie nie mogą oglądać. Dla innych też są to po prostu bolesne wspomnienia czasem. Absolutnie to rozumiem. Ale tutaj sceny tych porodów, czy w ogóle akcji na salach operacyjnych są, no, te porody można powąchać, są tak zrealizowane, naprawdę. Więc jeśli nie jesteście fankami lub fanami tego typu scen, to miejcie ze sobą duży kubeł popcornu, żeby się zasłaniać raz po raz. Nie ma tego co prawda dużo, ale żeby nie było. Ostrzegałem. Natomiast to, co jest w tym fajne, to bez pokazania, wiecie, to tak jak trochę w filmie wojennym, to będę mówił trochę do części może e, widzów, którzy wolą filmy wojenne albo bardziej rozumieją niż filmy dotyczące spraw kobiecych, to w filmie wojennym trzeba pokazać, jak ktoś komuś urwało nogę, ktoś dostał szrapnelem, ktoś krwawi z szyi i nie da się go uratować. Bo wtedy rozumiemy, co ci żołnierze mają na co dzień. Bardziej rozumiemy ich motywację, kiedy podejmują decyzje, z którymi może nie do końca się zgadzamy i bardziej doceniamy ich jako bohaterów. Tak samo jest z lekarzami, w tym przypadku z lekarkami, które w swojej pracy stawiają czoła naprawdę trudnym sytuacjom, hardkorowym. I kiedy dociera do nas, że one codziennie dosłownie są umoczone po szyję we krwi i przechodzą bardzo trudne sytuacje, to niektóre potencjalnie trudne do zaakceptowania decyzje, które one podejmują, albo jakieś cechy charakteru, które postrzegam negatywnie, mogą mieć dużo większy sens. No i niemniej pod koniec tego serialu, w ostatnim odcinku, kiedy spodziewałem się, że mój mózg eksploduje, nie nastąpiło to. Serial zakończył się, nie wiem, może takimi emocjami, które ze mną po prostu nie rezonują za bardzo. Nie wiem, czy powiedziałbym, że depresyjnie, ale tak kurde, na miękko. Więc przez dziewięćdziesiąt pięć procent serialu byłem podjarany, a na ostatnich pięciu procentach zrobiłem takie meh. Robaki moje kochane, jest nas coraz więcej na tym kanale i dziękuję wam za to bardzo. Jeśli jesteś tu nowa albo jesteś tu nowy, recka ci się podoba i masz ochotę obejrzeć kolejne, to nie poszczędź mi suba, nie poszczędź mi lajka albo hashtagu dobry horror, jeśli nie wiesz co wpisać w komentarzu. Pomoże to zarówno mi budować ten kanał, jak i głodnemu algorytmowi YouTube'a polecać go nowym widzom. I widzkom, mam nadzieję. A teraz ocenimy Nierozłączne. Piękną i bestią tego serialu jest dosłownie każda z postaci. Czasem piękne dosłownie, czasem na pewno nie w duszy, czasem piękne w wyrachowaniu, ale na pewno bestialskie w podejmowaniu decyzji. W większości przypadków też ciekawie napisane, z dobrą motywacją, co podkreśla naturalizm i autentyczność zarówno tych postaci, jak i tego świata, który oglądamy. Serial w jakimś stopniu obiecuje skupić się na temacie kobiet w służbie zdrowia, ale nie dowozi tego. Jest to tylko pretekst do historii o egocentrycznych, bliźniaczek, geniuszy z przerostem ambicji. W istocie ten horror thriller to taki kryminał polityczno-finansowy. Serial ten możesz obejrzeć na Prime Video, który jest idealną usługą streamingową na kryminały polityczno-finansowe, gdzie jak nie u Amazona. Czy to horror? Thriller bardziej. Przez większość trwania serialu chciałem dać mu dziewięć na dziesięć. Po obejrzeniu finału siedem na dziesięć. A więc krakowskim targiem ósemeczka. I pamiętaj, fanie horroru, goru czy czegokolwiek, ten serial ma mega zajebistą, gęstą atmosferę, ale jest powolny, jest spokojny. Trzeba umieć docenić takie kino, takie... Ten film się bardziej myśli niż ogląda.